Ja już wiem, co tutaj jest. Jest to dziergana sukienka z perełkami. Kolor w kamerze wydaje się bardziej wyblakły, ale tutaj na żywo jest taki piękny, pudrowy, różowy i te perełki. Kolejna rzecz to jest taki top, który ma kryształki, które imitują krople wody. Wydaje mi się, że będzie na mnie za duży, ale przymierzmy. Spódniczkę wyjęłam z szafy, bo właśnie zamówiłam tą bluzkę z myślą o tym, żeby tak to sobie połączyć i wiecie co? Może jest minimalnie za duża, ale podoba mi się. Kolejna rzecz to jest dresik. Bałam się go zamówić z tego względu, że na stronie był słaby skład, ale powiem Wam, że materiał jest całkiem gruby i ma też takie fajne, milusie sweterkowe wykończenie. Tutaj kamera też sprawia, że wygląda na wyblakły, ale uwierzcie, w rzeczywistości jest to najpiękniejszy kolor dresów, jaki mam. Zostawiam i dokupię sobie jeszcze w innym kolorze. Mam ostatnio fazę na rzeczy, na których jest coś naszyte, a nie nadrukowane. Niestety mam wrażenie, że ta sukienka będzie na mnie za duża. Faktycznie jest na mnie trochę za duża i za długa, ale myślę, że krawcowa to poprawi. Słuchajcie, kolorowy strój kąpielowy. Ja mam same różowe stroje kąpielowe w szafie i ostatnio jak byłam na wakacjach, to moje każde zdjęcie w bikini wygląda tak samo, bo wszystkie stroje były różowe, więc zaszalałam i mam taki kolorowy strój. Kolejna sukienka, ona tak samo jak bluzka ma diamenciki, które imitują krople wody. Niestety też mam wrażenie, że będę musiała ją oddać do krawcowej. Jest na mnie za długa, ale nie będę się czepiać, mam 1,58 m. Wszystko jest na mnie za długie. Nie oceniajcie, wzięłam tą sukienkę na próbę na modelce, tutaj Wam wkleję zdjęcie, naprawdę genialnie wygląda, ale jak wyciągnęłam to z opakowania, to ja mam całą podłogę w tych piórach. Wygląda, jakbym nałożyła na siebie starego mopa. Nie wiem, do czego będę chciała wystylizować tą spódniczkę. Ubiorę ją do białej bluzki, żebyście zobaczyli, jak wygląda na mnie. Dziękuję, moje kochane widzki, za oglądanie.